W dzisiejszym filmie przedstawimy Państwu kluczowe zmiany, które rząd planuje wprowadzić od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dotyczące wszystkich emerytów w Polsce. Te istotne modyfikacje mogą znacząco wpłynąć na sytuację finansową seniorów. Dlatego warto się z nimi zapoznać już teraz. Drodzy widzowie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego kanału. Zanim przejdziemy do głównego tematu, zachęcam do zasubskrybowania kanału i włączenia dzwonka z powiadomieniami, aby być na bieżąco z najważniejszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń socjalnych. Dzisiaj zajmiemy się niezwykle ważnym tematem, który dotyczy każdego emeryta w Polsce. Rząd właśnie ogłosił pakiet pięciu fundamentalnych zmian, które wejdą w życie od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te modyfikacje mogą znacząco wpłynąć na sytuację finansową seniorów. Dlatego tak istotne jest, aby dokładnie się z nimi zapoznać i odpowiednio przygotować na nadchodzące zmiany. Pierwsza i najbardziej znacząca zmiana dotyczy systemu waloryzacji emerytur. Od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wprowadzony zostanie nowy mechanizm waloryzacyjny, który ma lepiej odpowiadać na rzeczywiste potrzeby emerytów w kontekście rosnących kosztów życia. Dotychczasowy system waloryzacji, oparty głównie na wskaźniku inflacji i wzroście przeciętnych wynagrodzeń, zostanie rozszerzony o dodatkowy komponent uwzględniający wzrost kosztów utrzymania specyficznych dla gospodarstw domowych emerytów. W praktyce oznacza to, że przy obliczaniu wysokości waloryzacji większą wagę będą miały ceny produktów i usług najczęściej wykorzystywanych przez seniorów, takich jak leki, usługi medyczne czy koszty mediów. To rozwiązanie ma zapewnić emerytom lepszą ochronę przed skutkami inflacji, szczególnie w obszarach, które najbardziej wpływają na ich budżety domowe. Według szacunków rządowych, nowy system waloryzacji może przynieść średnio o od dwóch do trzech procent wyższe podwyżki emerytur w porównaniu do obecnego systemu. Dla emeryta otrzymującego świadczenie w wysokości dwa tysiące pięćset złotych brutto może to oznaczać dodatkowe od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych miesięcznie. Druga istotna zmiana dotyczy wprowadzenia nowego świadczenia pomocowego, nazwanego dodatkiem senioralnym. Jest to całkowicie nowe rozwiązanie, które ma wspierać emerytów w pokrywaniu rosnących kosztów związanych z opieką zdrowotną i rehabilitacją. Dodatek będzie przysługiwał wszystkim emerytom, którzy ukończyli siedemdziesiąt lat i których miesięczne świadczenie emerytalne nie przekracza stu pięćdziesięciu procent średniej krajowej emerytury. Wysokość dodatku senioralnego będzie uzależniona od indywidualnej sytuacji emeryta, w tym od jego dochodów i potrzeb zdrowotnych. Podstawowa kwota dodatku ma wynosić dwieście złotych miesięcznie, ale może być zwiększona nawet do czterystu złotych w przypadku osób wymagających stałej opieki medycznej lub rehabilitacji. Co ważne, świadczenie to nie będzie wliczane do dochodu przy ubieganiu się o inne formy wsparcia socjalnego, takie jak dodatek mieszkaniowy czy zasiłek pielęgnacyjny.
Trzecia zmiana koncentruje się na reformie systemu opieki zdrowotnej dla seniorów. Od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostanie wprowadzony specjalny program Zdrowy Senior Plus, który ma znacząco ułatwić emerytom dostęp do specjalistycznej opieki medycznej. W ramach programu emeryci będą mogli korzystać z priorytetowego dostępu do wybranych specjalistów, a także otrzymają dodatkowy pakiet bezpłatnych badań profilaktycznych. Program zakłada utworzenie w każdym powiecie co najmniej jednej dedykowanej przychodni geriatrycznej, gdzie seniorzy będą mogli korzystać z kompleksowej opieki medycznej. Wprowadzone zostaną także mobilne punkty diagnostyczne, które będą docierać do mniejszych miejscowości, umożliwiając emerytom wykonanie podstawowych badań bez konieczności dalekich dojazdów do większych ośrodków medycznych. Czwarta zmiana dotyczy systemu ulg i zniżek dla emerytów. Rząd planuje wprowadzić jednolity system elektronicznych kart senioralnych, które będą uprawniały do szeregu zniżek w transporcie publicznym, instytucjach kultury, a także w wybranych sieciach handlowych. Karta będzie wydawana automatycznie wszystkim emerytom wraz z decyzją o przyznaniu świadczenia emerytalnego i będzie zintegrowana z systemem elektronicznym, co ma ułatwić korzystanie z przysługujących ulg. W ramach nowego systemu emeryci otrzymają dostęp do większych zniżek na przejazdy kolejowe i autobusowe, do sześćdziesięciu procent na bilety kolejowe i do pięćdziesięciu procent na bilety autobusowe, bezpłatny wstęp do muzeów państwowych w wybrane dni tygodnia, a także specjalne zniżki na leki nierefundowane w wybranych sieciach aptek. Program ma być stopniowo rozszerzany o kolejne usługi i produkty, w miarę dołączania do niego kolejnych partnerów komercyjnych. Piąta i ostatnia z głównych zmian dotyczy wprowadzenia programu aktywizacji zawodowej emerytów. Program Aktywny Senior ma zachęcać osoby na emeryturze do podejmowania pracy w niepełnym wymiarze godzin, oferując im dodatkowe korzyści podatkowe i składkowe. Emeryci, którzy zdecydują się na podjęcie pracy, będą mogli skorzystać z podwyższonej kwoty wolnej od podatku, a także specjalnego dodatku aktywizacyjnego. W ramach programu pracodawcy zatrudniający emerytów otrzymają znaczące ulgi w składkach na ubezpieczenie społeczne, co ma zachęcić ich do tworzenia miejsc pracy dostosowanych do potrzeb i możliwości osób starszych. Program zakłada także utworzenie specjalnej platformy internetowej, gdzie emeryci będą mogli znaleźć oferty pracy odpowiadające ich kwalifikacjom i preferencjom czasowym. Warto podkreślić, że wszystkie te zmiany będą wprowadzane stopniowo, aby system mógł się odpowiednio dostosować i aby emeryci mieli czas na zapoznanie się z nowymi rozwiązaniami. Rząd planuje przeprowadzenie szerokiej kampanii informacyjnej, która ma pomóc seniorom w zrozumieniu nowych przepisów i skutecznym korzystaniu z wprowadzanych udogodnień.
Dla emerytów szczególnie istotne jest to, że większość zmian wejdzie w życie automatycznie, bez konieczności składania dodatkowych wniosków czy wypełniania skomplikowanych formularzy. Jedynie w przypadku niektórych świadczeń dodatkowych, takich jak zwiększony dodatek senioralny dla osób wymagających stałej opieki, konieczne będzie złożenie odpowiedniego wniosku w ZUS lub K R U S. Eksperci oceniają, że wprowadzane zmiany mogą przynieść realne korzyści dla emerytów, szczególnie tych znajdujących się w trudniejszej sytuacji finansowej. Szacuje się, że łączny efekt wszystkich zmian może poprawić sytuację finansową przeciętnego emeryta o około od trzystu do czterystu złotych miesięcznie, wliczając w to zarówno bezpośrednie dodatki finansowe, jak i oszczędności wynikające z nowego systemu ulg i zniżek. Należy jednak pamiętać, że skuteczność tych zmian będzie w dużej mierze zależała od sprawności ich wdrożenia i zdolności systemu do obsługi nowych świadczeń i programów. Dlatego tak ważne jest, aby emeryci na bieżąco śledzili informacje dotyczące wprowadzanych zmian i terminowo reagowali na ewentualne wezwania do uzupełnienia dokumentacji czy złożenia dodatkowych wniosków. W kontekście wprowadzanych zmian warto również wspomnieć o planowanych działaniach towarzyszących, które mają ułatwić emerytom adaptację do nowych rozwiązań. W każdym urzędzie ZUS zostaną utworzone specjalne punkty informacyjne, gdzie seniorzy będą mogli uzyskać pomoc w sprawach związanych z nowymi przepisami. Planowane jest także uruchomienie dedykowanej infolinii oraz stworzenie przystępnych materiałów informacyjnych, dostosowanych do potrzeb osób starszych. Dodatkowo, rząd zapowiada współpracę z organizacjami senioralnymi i samorządami w celu skutecznego dotarcia z informacjami do wszystkich zainteresowanych. W ramach tej współpracy planowane są spotkania informacyjne w klubach seniora, uniwersytetach trzeciego wieku i innych miejscach często odwiedzanych przez emerytów. Wszystkie te zmiany mają na celu nie tylko poprawę sytuacji finansowej emerytów, ale także zwiększenie ich aktywności społecznej i zawodowej oraz poprawę jakości życia. Jest to kompleksowy program, który ma odpowiedzieć na najważniejsze wyzwania, z jakimi mierzą się obecnie seniorzy w Polsce. Na zakończenie chciałbym jeszcze raz podkreślić, jak ważne jest, aby być na bieżąco z wprowadzanymi zmianami. Dlatego zachęcam do regularnego odwiedzania naszego kanału, gdzie będziemy na bieżąco informować o wszystkich szczegółach dotyczących nowych przepisów i ich praktycznego zastosowania. Jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie kliknąć przycisku Lubię to i zostawić komentarz z Waszymi przemyśleniami. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, dzięki temu nie przegapicie żadnych ważnych informacji dotyczących emerytur i świadczeń socjalnych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli znalazłeś te informacje pomocnymi, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału. Włącz także dzwonek, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń socjalnych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.